Nie wierzę, że pokonasz go w pierwszej rundzie.
Nie wierzysz?
Nie.
Możemy się założyć.
Możemy się założyć.
O ile chcesz się założyć? Ja jestem teraz przy kasie, bąbelek, to możemy szaskać.
piętnaście tysięcy.
piętnaście? Za mało troszeczkę. Dawaj sto koła.
Czyli wygrany przytula dwieście koła obrotu.
Wygrany przytula stówkę. No tak, w puli jest dwieście koła. Ja wchodzę za wszystko.
Że pie... pierwsza runda z Filipkiem.
Pierwsza runda.
sto tysięcy złotych.
sto tysięcy złotych. Deal?
sto procent.
sto procent.
Pierwsza runda.
Pierwsza runda.
Knockout.
Nie wiem. Pierwsza runda. Techniczny czy...
Wygrywasz w pierwszej rundzie.
Tak. Jest, ale kurwa, <laughs> mi będziesz płacił podwójnie.
Jestem ciekawy, czy to będzie to.
Zaczynamy rundę pierwszą. Ferrari na razie spokojnie.
Filip.
Ja władca piekieł, kurwa! Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty!
Ląduje na swojej twarzy, ale teraz lądują także tak.
Ja jestem największą gwiazdą w tej federacji!
Się teraz odwrócić i otworzyć.
Rozpierdolę was wszystkich!
Będzie koniec walki.
Słyszycie mnie tam, kurwa, śmiecie?
Mateusz na swoich chłopaków rzuciły teraz dwoma rękami zabija Mateusz.
Możecie szczekać o walkę ze mną! Ja jestem, kurwa, gwiazdą! Nie macie ze mną szans! Bez treningu cię rozpierdolę! Zapamiętajcie moje imię! Amadeusz Ferrari!
Się wyprawia. Mamy dziesięć sekund.
Mocno!
Mateusz Ferrari i chyba traci w tym momencie sto tysięcy złotych. Właśnie w tym momencie.
<laughs> A co, a ty byś nie przytulił stu tysięcy?
Oczywiście, że bardzo chętnie, z przyjemnością <laughs> tego nigdy mało, natomiast pamiętajmy, że nie pieniądze są tu najważniejsze.
Oj, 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 ależ tutaj agresywna postawa Myrkowskiego.
Tak, teraz licz.